Ukończone. Teraz trzeba pozamiatać. Tego pozagrabiać. Zrobione jest wszystko. A ja. Kurwa, gdzie leci chuju? Porządek musi być, bo jak nie będzie porządku, to będzie chuj. Kratę zrobiłem całą. Idealna jest teraz. Na winogron. Teraz muszę zamieść. Porządek musi zagrabić, żeby ładnie wyglądało. Poświęciłem godzinę czasu i zrobiłem. Chciałem powiedzieć, że pozdrawiam wszystkie rodziny na całym świecie. Życzę Wam wszystkiego dobrego, szczęścia, zdrowia dla wszystkich rodzin. Porządek musi być.
To przez niedzielę bym siedział i kurwa tylko pierdoły pisał. Chuj. Teraz elegancko jest. Elegancko tak o musi być. A muszę tam deskę położyć. Ot. Czyściutko. Jeszcze ten. Odstawimy. Zaraz. Ładnie, jeszcze ładnie będzie wyglądać. Płot musi być. Bez płota to co to? Jeszcze go trzeba przywiązać, żeby wiatr go nie przewrócił. Posprzątać resztę jutro. Nic na siłę, bo to można ochujeć z radości. Oj. Godzinę czasu i zrobione. <coughs> Godzinę czasu i opanowałem sytuację. Ha. Ja się nie bawię w tańcu jak w różańcu, tylko raz, dwa i już. Przez godzinę czasu i kratownica jest zrobiona. <laughs> Patrz, jak elegancko. O. Zadbane, za winogron porozsuwany. O. Elegancko. Porobione, porządek jest. Płot trzeba zaraz się przyczepi. Będzie ładnie wyglądało. Gitara. Lepiej nie trzeba. O. Widzicie?
Tu jest z jednego korzenia, a z drugiego wypuści tam. To będzie też dużo od tegowania. Jak to się rozrośnie, to duża krata, będzie można go rozprowadzić później. Ale krata jest porządna. Prawie pół ara. <laughs> Duża masywka. Można tu stół postawić pod spodem i imprezę zrobić na działce. No, to się zobaczy. Tu jest czereśnie będą, można przy czereśniach sobie tu siadnąć. Będzie ładnie, nie pod altanką, na świeżym powietrzu. Kopać na razie nie kopię, bo zimno jest. Jedynie mogę maliny podczepić tu do słupka, naciągnąć to wszystko, bo zobaczcie, jak sznurki wiszą. Zrobione.